Halo, halo! Cześć, witajcie moi drodzy, serdecznym bonżurem w powyborczej Polsce. <laughs> Moim przeciwnikiem jest Kaldias, my oczywiście gramy w Heroes pięć, Arena trzy zero. Jesteśmy już przy wyborze e, parek i czym ja gram? Ja gram orkiem. No i dobra, ork bić, e, e, to może być, to może być, to może być, to może być. Kurwa, gościu, ja ci tu wyrzucę, co ja ci tu wyrzucę? Eee, to ci wyrzucę na początek, bo to jest nieprzyjemne. Eee, o tak, miejmy nadzieję, że może nie bonżur. <laughs> Miejmy nadzieję, że też nie eee, ten drugi, gamoń. Eee, pan od tanich mieszkań. Ale kurwa, nie miejmy złudzeń. Dobrze nie jest i lepiej nie będzie. Dobrze, co ja ci tu mogę wyrzucić, kolego? Eee, Szadyja. Szadyja na orka, no to nie jest jakiś wielki bohater. Tralsaj, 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 Tralsaj. Dobra, to ja ci wyrzucę tych. Bo tu jest inicjatywka, tu jest ten. A tu w sumie takie... No on, on bije, on, on potrafi przyjebać. O, Telseczek na Tralsaja. No to w sumie kurwa najlepszego bohatera z tych trzech trafił. Ym, ale dobra. Trzy ataku mamy na start. Tralsaj, no to... Może boleć, dowodzenie machiny, my mamy... A, pięć jednostek więcej mamy, no to fajnie, fajnie. E, dobra, swoją drogą to powinienem więcej nagrywać, ale jakoś, jakoś mam taką depresję od, od jakiegoś czasu, że mi się po prostu odechciewa wszystkiego, nie? I trudno, i zapadam w sen drzemkowy i, i, i trudno. Ale gówno na razie tutaj jest. Znaczy ta pierwsza ścieżka nawet, nawet. Eee... Dwa miecyki. No lwia czapka jest ok. Znaczy ta ścieżka nie jest zła, tak to mamy e, trzy ataku, cztery ataku. E, no i sześć ataku, cztery wiedzy, dziesięć stata dla balisty, którą moglibyśmy zagrać. I chyba właśnie taczkę zagramy, bo nie wiem. No, znaczy zależy, jeszcze zobaczmy co my tutaj mamy. Gniew hordy i drży. To fajne, fajne akurat. E, moglibyśmy nawet zagrać lotne drży. E, ale chyba zagramy build pod stanie w miejscu. E, weźmy sobie, odpalmy pana Skilla Willa. Albo Willa Smitha. E, tylko czekaj, zobacz jaki jest timer. osiem trzydzieści, dobra. E, no to tak. To można zagrać klasycznie. To można zagrać, znaczy fajnie by było. No jak chcę grać tą taczkę, to to by było fajne. To sto procent. No i kurwa...
Ekspert defa. Szansa, że zagra zniszczenie, no to nie jest jakaś duża, z tego mamy po prostu większy damage. Yy, gorzej jak nam zagra mrok, no to mrok nas yy, potrafi zrobić, nie? Zwłaszcza jakąś hipnozą. O, pytanie właśnie, czy grać to destro. Dla tych piętnastu sztuk obrażeń. Procent znaczy się. Mm. Chyba że zagramy bez taczki. Zagramy se to. Mm. Z tym. Tylko wjechać by wtedy trzeba było w niego. To raczej właśnie mamy gniew hordy, a nie boskie przewodnictwo. Dobra. To nie ma sensu. Eksperckie rozbicie mroku jest całkiem sympatyczne. Kontra na Feniksa byłaby ok. Eee... Taktykę możemy wziąć, żeby on jej nie miał. Szczerze mówiąc. Może jakiś level uzyskamy więcej, to się coś to przyda, nie? Eee, ale chyba tak bym zagrał. Chyba. To możemy dwadzieścia jeden, to możemy sobie potężny cios wrzucić, ewentualnie ogłuszający cios jest też właśnie sympatyczny, tylko to już by było dwadzieścia cztery punkty, no właśnie. Eee, a, chyba coś takiego zagramy. No, spróbujmy. Mm, bo kurczę, chociaż ta taczka... Taczka w sumie... W sumie może by... Kurwa, taczka bez tego mroku i się bić z nim po prostu. No... I po prostu rozbić może zamiast Destra rozbić mrok. Albo rozbić Destro i mrok. I wtedy mamy dwadzieścia cztery punkty, no. Jest to jakiś plan. Ech, no. Jest i rozbicie Destra. Mm, jest i zniekształcenie zniszczenia. No to dobre rzeczy dostaliśmy na start. Siłę ponad magią możemy sobie zostawić w takim układzie. Eee, baliściara, atak, łucznictwo, lepszy atak, płonące strzały, lepsze machiny, dokładnie, trójstrzałowa baliściara, eee, ekspercki atak może niekoniecznie. Hmm, chciałbym def albo mrok, o def.
No to dobra, to jak jest def, to już coś. Krzyk, witalność, nie. Kurwa, ekspercki atak też. Dobra, daj witalność. Lepsze rozbicie destra. Wybuch many mnie nie kręci. Mm, nic mnie z tego nie kręci niestety. Dobra, weź rozbicie tego, żeby dało nam... Dokładnie. Ekspercki krwawy szał też nie jest dla mnie... Rozbicie mroku, no fajne, tylko że jak pójdę na środek, to mi to gówno da już. Eee, weź ekspercki atak i teraz mamy co? Hmm. Nie mamy lepszej taksy. No to chyba pójdźmy środek. Nie mamy złożonego core buildu, więc... Yy, więc trzeba by pójść środek. Um, no co, no to tutaj jest tylko wiedza tak naprawdę, nie? Więc chodźmy to. Yy, mamy, nie mamy z tego levela. Level byśmy mieli, jakbyśmy poszli na lewo, a my idziemy na prawo. Chyba że odbiorę sobie jeden yy, defa. siedemnaście, siedem. To weźmy sobie atak i, wie-, atak i wiedzę. Weźmy sobie atak i wiedzę. Kurwa, gramy tą taczkę. Niech taczka będzie mocniejsza. Eee, niech krzyków będzie więcej. Dokładnie. Tylko potrzebujemy eksperta obrony, nie? Taktyka. Krzyk. Um, to zrezygnuj. Eksperckie machiny, tak. Yy, teraz zrezygnuj z tego. Mhm. Fajnie jakby dało eksperta obrony, znaczy lepszą obronę, dokładnie. Teraz zrezygnuj z... Czy strzału? Może nie, może z eksperckiego rozbicia destra. Yy, jest ekspercka obrona, to dobrze. Eee, ekspercki atak. Mm, ekspercki atak czy ekspercki krwawy szał bym cofnął? Chyba ekspercki krwawy szał bym cofnął. Wziąłbym sobie utrzymanie pozycji albo taktykę. Kurwa, taktyka jest mm, w sumie spoko. Jeśli będzie chciał nam zrobić hardy wjazd.
I wycofujemy. Mhm. No tak. Takie trochę gówno. Przydałaby się nam... Dobra. Spróbuj zapolować na namiot. Mhm. No dobra, weź pamięć naszej krwi, bo to jest w sumie też ochrona przed wjazdem i tu zobaczymy, co dostaniemy. Chroni nas wszystkich, czy unik. dwa defa, piętnaście goba. Weź dwa defa. Mamy dziewiętnaście defa. Kurde, zajebiste statystyki, tak szczerze mówiąc. Co prawda z siły czarów totalnie, e, totalnie mu nie obniżymy, więc jeśli gra cokolwiek innego niż Destro, e, no to słabo, a raczej Destra na orka to wątpię, żeby grał. No tu mamy level, nie? Za minus jeden stata tak naprawdę, więc chyba bym to wziął. Mhm. Obrona, o i pierwsza pomoc i zajebiście. No mocka, mocna taczunia będzie. Um, a my teraz tak. Eee, zostawianie sideł. Weźmy sobie tego. Weźmy sobie tego. Weźmy sobie tego. Tego. Może tego, żeby mu coś tam sproksować. Niewrażliwość na hipnozę. Możemy wziąć tego. Hmm. Nad gobkiem się zastanawiam, bo ten jest... No w sumie po użyciu na tego, tego mm, jego jeźdźca, to on będzie bezużyteczny. A ten za to będzie coś tam bił, tylko gorzej jak będzie miał ten szał, nie? Dobra, no spróbujmy, chociaż kurde. On nie działa. On nigdy nie działa z tym swoim plugawieniem magii. Nie wiem jak to jest, ale to nigdy nie działa, nie? Um, no, nad tą wiwerną się zastanawiam. Chociaż może lepsza ta One Man Stand, która jeszcze zada tę trutkę. Eee, bo ona w pierwszej ma wjazd? Czy nie ma wjazdu? Ile ona ma ruchu? siedem. Ale my mamy taktykę. Właśnie, my mamy, tak, mamy taktykę. Nie, nie mamy taktyki, dobra.
Dobra, trudno. Trzeba, trzeba próbować. Trzeba się nie bać. Trzeba y, zajebać. Omówienie bolidu typu Telsek, poziom osiemnasty, dziewiętnaście ataku, dziesięć obrony, jeden siły czarów, dziesięć wiedzy, dwa morala, zero szczęścia. Generalnie staty ładne. Yy, tutaj takie oto artefakty bez jakiejś tam... A, to jest w ogóle obrona, ja myślałem, że moral. Yy, a to koniczynka chyba daje. Lepszy krwawy szał, lepsze rozbicie, ekspert ataku, ekspert machin, ekspercka obrona, siła ponad magią, pamięć naszej krwi. Yy, ej, no w sumie będziemy mieć cztery siły czarów i dwa mu obniżymy. No to, to, to nie specjalnie dużo, ale okej. Mamy ognisty gniew. Eee, dużo droższe destro, więc jeśli gra destro, to zajebiście, ale na pewno nie gra destra, więc w sumie zmarnowane talenty. Jak gra szał y, albo hipnozę, to jesteśmy w totalnej dupie, bo mamy bardzo dużo ataku, mocne ataczki. I lipa, ale mamy tę trójstrzałową balistę z pierwszą pomocą, całkiem mocną balistę. Mamy y, krzyk gniew hordy, obronkę, więcej goblina i więcej peżeta, więc y, generalnie jest co robić na herku, jest co robić balistą, jest co robić yy, tymi, a on gra... On nie gra jakiegoś hardego wjazdu. On gra dwóch łuczników, gra regenerującą tom, gra... Fajnie, bo gra smoka pod... Yy, sprawda mocniejsze... Gra kontrę w sumie smoka kontrującego troszeczkę wjazd, nie? Bo mocniej bije bez kontry, ale nie jest odporny na gniew hordy i na drżyj. E, ty, to może być destro, ewentualnie... Magia mroku. No chyba że Feniks. Taczka! sto czterdzieści pięć. sto czterdzieści pięć. O panie dro... O kurwa! To się coś nie pokićkało z tym, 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 tym? Mhm. Ja cię pierdolę, nie? Ech, chyba tak się ustawimy. Bo ja nie wiem, co on tam gra. No jak gra Destro, to zajebiście, ale jak gra jakieś... Yy... W sumie chuj wie, co on gra. No czekaj, on gra balistę, gra jakąś magię, gra balistę, atak i magię przywołania. Więc ewentualnie, no raczej tak. Więc w sumie to mi jakoś w sumie nie zależy, żeby... E, może tak stańmy? I też to będzie pewne, że ja tutaj ustawię konia, nie?
Tak się ustaw. No proszę. Sześć... O kurde. Co on aż tak się poosłabiał? Co, co on to ma? Dwa razy pierścień inwalidy? No jeszcze jest przede mną, zajebiście. No oczywiście jego taczka jest pierwsza, nie? No zajebiście, nie? Eee... Dobra, poświęć gopka. Hmm. Przyspiesz tego. Te jego jednostki, no to jeszcze nic nie zrobią. Strzel w balachę. pięćset, no oczywiście mini rolka, nie? Mhm. Ciekawe, czy gra namiot. Nie. Nie gra namiotu, więc fajnie. Możemy spróbować mu splugawić tę magię, ale wiem, jak to się skończy, no. Dobrze wiemy, jak to się skończy. <clears throat> Ale spróbujmy. To zawsze śmieszne. Eee, zabij ją. Pięciu za dwóch, jednego, ale trutkę za sto trzydzieści. No to, to worth it. No teraz ten smok będzie bardzo dużo obrywał. I dobrze. Eee, Okej, okay, w taczkę bijesz. Nie wiem, czy ta taczka zada hit. Nie, no raczej powinna zadać hita. Jednego hita zada. Zresztą zobaczymy.
O! Kurwa, zadziałało! Niesamowite. Możemy użyć drży, możemy użyć gniewu hordy. Gniew hordy jest w piździe mocny. Mm. Czy ty sobie go przypadkiem nie zablokowałeś? No właśnie. Zajeb mu za trzech. Dzięki temu to on w następnej turze... Aha, w następnej turze w sumie nic nie zrobi. Podejdź sobie do przodu. Balacha zniszczona. Zniszczona balacha. Fajnie. Um, ulecz mi go. Stań sobie tutaj. Nie przeszkadza mi to. Szczerze mówiąc. Na razie. Rzucimy sobie błyskawicki. Aha, trochę mi przeszkadza to, że przez to on nie może strzelać. Zajebiście. Okej. Łańcuch błyskawic. czterysta dwadzieścia. Bij w tę balachę. Ile ty masz ruchu? cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Aha, zajebiście. Yy... Przyspiesz ją. Splugaw mu magię. Mhm, dobra, piznij po baliście. Niech zdechnie, dobrze. Namiot też mu zdechł, więc fajnie. Masz trutkę, no ale okej. Smoki są dwa. Zaraz korzystamy z kolejnego gniewu hordy. Właśnie, osiem czternaście. Pytanie, czy to nie jest dobry deal, żeby go klepnąć. No, trzynaście za jedenaście. No to proszę cię. A co to? Kurwa, smoka wyleczyło. Co za gówno.
No to nie fajnie. Mhm. Mm. Dziwi mnie trochę zagranie tej bariery. Znaczy w sumie, dobra, w sumie to był nie, nawet niezły ruch, bo zablokował mi wyjście nim i strzał tym. On na łucznictwie trochę bije, ale dobra, no teraz używamy gniewu hordy i tak naprawdę możemy mu zabić o, smoka albo tego. No te, te dwie jednostki bym fokusował, nie? Przywołanie roju os. A to ciekawe. Gniew hordy. Stanie ten. Dobrze. Ulecz tą. Mhm. siedemnastu zabijesz. Eee, to zabijaj. Um, podleć proszę do przodu. Fajnie jak moralowali. Fajnie, bo on jest przed nim, nie? Okej. Ale i tak ten może tutaj wleźć. Ty sobie użyj many. Okej. sześć, trzy do sześć. Nie masz ruchu, tak? Kurwa, trzy. To zrób tak. Zabij go. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, wlep, wleć tam.
A chciałem rozbijać przywołanie, pamiętacie? <laughs> Śmierć przeciw nieistniejącym miała być, no ale nie, no tu jest raczej winek, tak? Mój główny bohater ma dużo many, a mamy mnóstwo jednostek, tak? Więc no trzynaście, no to proszę was, to, to nie zadaje za dużo. Możemy strzelić sobie. Aha. Stań tam. Ciepnij. Bardzo dobrze. Gorzej jak tu rzuci barierę, nie? Okej, tam rzuciłeś barierę. Ciekawostka. Gniew hordy. Tego poproszę. Przypierdol. Mhm. Mhm. Przypierdol. Bardzo dobrze. Prawda, łańcuchem błyskawic to może bym nie bił. No, ale już taką zwykłą błyskawicą. Myślę, że tak. No. Ładnie wyszło, nie? Jakby zagrał tą taczkę z mrokiem, a już by było gorzej. Tak mi się wydaje. Szarżujący kurwa centaur koczownik. To jest coś, czego nie grali jeszcze. No mrok by mnie tutaj zaorał, nie? Naprawdę by mnie zaorał. Próbuj mu stralsajować te. Ciekawe, co się stanie, jak właśnie pojawi się... Aha, może, może dwa razy się pojawi taka brama. No bo w sumie jak na przykład jest na magię mroku, no to on wtedy też nią dostaje, nie? A pytanie, jak to jest właśnie w takim przypadku, ale...
Spadek inicjatywy. Okej. Czyli ja dostałem po prostu spadek inicjatywy. No dobra. Okej. E, zobaczmy sobie, co miał przeciwnik. O kurwa, ale mi busnął atak. O, <laughs> Dwa, dwie inwalidy. O! To jeszcze książka mocy. To on jeszcze oświetlenie tam miał? Ja cię pierdolę. No przepotężny suczy byk. No to daje, aha, plus jeden, jeden do parametrów. Mater Deum. Dobra, dzięki bardzo moi drodzy za obejrzenie. Jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mi kanał. Ja byłem Mateusz, a wy byliście wy. Pa, pa!